Witam wszystkich zgromadzonych, jesteśmy na G cztery. Pierwszy link w opisie, dwa złote na start. Na otworzenie takiej oto skrzyneczki pięknej, Milspect, którą właśnie otworzymy pięć razy. E, Zobaczymy, co nam wypadnie. I komuś wypada naprawdę bardzo fajnie, to jest Digielek U S P Ultraviolet. Także ktoś miał naprawdę bardzo fajny proficik. Trzy osoby proficik by miały. E, pierwsza link w opisie to już wiecie. No i dobra, mamy tutaj nowe skrzyneczki. E, Dzisiaj je potestujemy, wy jeszcze łapeczkę i subika z dzwoneczkiem zostawcie. E, We see you. pięć razy dwanaście złotych. I co nam wypadnie? Dosyć budżetowa skrzyneczka, ale jak widzę, to chyba ładnie odda. To jest dziesięć złotych, super. Jeszcze raz. Jak na taką tanią... O kurde, no to strasznie mało procent było. Okej, trzy złote w plecy tylko, więc wydaje mi się, że to jest skrzynka taka optymalna. Teraz wypadło złotówka w plecy tylko. Jeszcze raz, ostatni raz. dwa złote w plecy. Bardzo fajna skrzyneczka. Jeżeli nie chcecie za dużo stracić, to polecam. Kolejna skrzyneczka, dwadzieścia cztery złote za pięć skrzyneczek. Dosyć tanio ją są, więc superancko. Tutaj akurat czternaście złotych w plecy, czyli dziesięć złotych. Straci dziesięć złotych. O, tutaj już będzie super, naprawdę. pięć dyszek zysku. To mi się podoba. Jak widać, tu też całkiem fajnie oddaje. Nie, to było aż ile? Jak to jest? Cesarzowa, zero przecinek pięć procent. No dobra. To jest dwa złote tylko w plecy. Bang. To pięć razy również, to będzie sto dwadzieścia złotych. Za pięć skrzyneczek i, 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 i wypada tragicznie. Może cztery teraz. dziewięćdziesiąt sześć złotych. I proszę Państwa, tutaj już ładnie poleciało. To będzie proficik pięćdziesiąt siedem złotych, super. Call of the Wild, Wild. <laughs> Perfect English po prostu. Trzy skrzyneczki, sto osiem złotych. Orbit, okej. Strata niestety. No dobra, jeszcze raz. Może akurat coś. Dobra, hazard musi być drogi. trzy procent, trzydzieści siedem złotych. Ale dalej strata. Dobra, i tam pięć razy otworzymy. dwieście czterdzieści złotych. Leci. O kurde. Ale w plecy. Dobra, kontrakty w takim razie. Trzy strony skinów.
pięć czterdzieści. Gloczek za cztery złote, okej. Jeszcze raz. osiem złotych digelek za osiem złotych, okej. Coś się tu stało. Dobra. Troszeczkę droższy upgrade, kontrakcik, dwadzieścia dwa złote i wlepa za, uwaga, uwaga, czterdzieści. No nie, no dlaczego dało nam na tych taki proficik fajny. Mak, no to będzie strata raczej. czterdzieści jeden złotych, kurde. Ej, fajnie dzisiaj oddaję, powiem wam szczerze, może ten upgrade'ik też fajnie odda. Ale generalnie bardzo ładny skin. Ale nikt tym nie gra niestety. dwieście dziewięćdziesiąt kosa. trzysta. Sprzedaję od razu kosę. I ostatni upgrade'ik za dwieście dziewięćdziesiąt i jakaś wlepa, nie widziałem. Ile to kosztuje? Daliśmy dwieście dziewięćdziesiąt. No lipa, lipa, dobra. Czemu tego nie mamy? Halo, halo? Halo? Co się z tym stało? Czy ja to sprzedałem? Prawdopodobnie to sprzedałem. No dobra. No to jeszcze skrzynka bonusowa leci. Może tutaj coś odda? Może koska jakaś tutaj, proszę? Hu, hu, hu. Proszę państwa, jest kosa. Sprzedałem wszystko. Dziękuję wam ślicznie za obejrzenie. Do zobaczenia w kolejnych. Siemano.